Chyba Mikołaj jedzie. A nie. To nie Mikołaj. To są, <laughs> to są jedyne, do czego się te dzwonki nadają.
Gdzie jedziemy?
<laughs> Bawole jaja.
Ciekawe, sąsiedzi będą mnie słyszeć.
Iść ta, iść ta. Widzą, że idzie Mikołaj, Adaś się pakuje na ryby. No i dobrze, no.
O, a to byśmy wzięli.
<laughs> Prawdziwą butlę?
No.
Jak mężczyźni? Ale mamy jakieś żarcie?
Znajdziemy gdzieś.
No dobra, biorę. Jadę na jakiś... A, szkoda gadać. Nie będę nic mówił. Bo po co? Napra- mamy miejsce na tą butlę?
No i co, do tego jakiś garnek potrzebujemy?
To nie mamy. No dobra. Gdy auto rodzinne zostało zgwałcone szpejem. Dramat. Chodź już, zostaw, już nic tu nie...
Dobra, garczek wezmę.
Taki brzydki?
No i
No dobra, ale co tam do niego wsadzisz, no?
Lepiej, żeby był w samochodzie.
No dobra, lepiej mieć garczek, nie mieć żarcia, niż mieć żarcie, nie mieć garczka. No i coś się wymyśli.